Skoro Adam i Ewa sprzeciwili się Bożej woli i zostali w rezultacie wygnani z raju na pustą ziemię w towarzystwie diabła, to czy nie mogło tak zostać?
O matko, to by było straszne, ale wiem, że Bóg miał jakiś plan ratunkowy.
No ale dlaczego plan ratunkowy? Przecież zasłużyliśmy sobie na to.
No nie bądź taki jakiś... Nie chciałbyś uratować kogoś? Bóg jest miłością i powiem, że dlatego chciał nas uratować.
A i chcesz powiedzieć, że to z miłości?
No, może.
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
Człowiek wybrał odłączenie od Boga. Poszedł za diabłem, za tym, co mówił diabeł. W jego serce wkradł się strach, zwątpienie, wina, poczucie winy.
Mhm.
No i wiemy, że Bóg to zobaczył, że szukał Adama i chciał go z powrotem znaleźć, mieć go z powrotem dla siebie. Jest powiedziane, że człowiek odłączył się tak naprawdę od źródła życia. Jak się odłączysz od źródła życia, to czeka cię śmierć. Też porównanie było z światłem, prawda?
No tak, to Jan wyraźnie porównuje w pierwszym rozdziale swojej Ewangelii Jezusa do światłości, która przyszła na świat. Jest takie powiedzenie nawet, że lux lucet in tenebris, czyli światło świeci w ciemności w tym tekście, który podawaliśmy chyba, to jest piąty wiersz pierwszego rozdziału Jana.
Mhm.
Ktoś kiedyś powiedział, że ciemność tak naprawdę nie istnieje, że po prostu kiedy światło gaśnie, wtedy robi się ciemno, ale że to światło, światłość i światło jest tym, co istnieje i co jest potrzebne w naszym życiu.
No i człowiek, żeby być wyratowany, właśnie jak to się miało odbyć? Bo przecież on z własnej woli oddał ziemię, z własnej woli oddał siebie w posiadanie diabła. Mógł tylko zrobić to z własnej woli z powrotem, ale odłączył się od życia, więc nie było to za bardzo możliwe. No i tylko człowiek mógł przyjść, no bo tylko człowiek mógł zrobić coś, mógł się przeciwstawić diabłu po to, żeby wykupić i po to, żeby zmienić historię, tak?
Mhm.
Adam stwierdził, że zrobi tak, w ten sposób, on jakby zdecydował o losach ludzkości. No i musiał pojawić się ktoś, kto ponownie zdecyduje o losach ludzkości, ale musiał być to człowiek czysty, bez grzechu.
Mhm. Tak jak Adam był ukształtowany, ulepiony przez Boga z prochu ziemi, tak już później nie było innego człowieka, który byłby stworzony bezpośrednio z niczego przez Boga. Pozostali ludzie, którzy rodzili się na ziemi, pochodzili z nasienia ludzkiego. Dopiero kiedy Jezus, poczęty przez Ducha Świętego, o czym czytamy w historii Jego narodzin i zwiastowania wcześniej, kiedy Jezus się pojawia, On nie rodzi się z nasienia ludzkiego, On jest znów stworzony jakby przez Boga i dlatego jest Apostoł Paweł później pisze o, o, o Jezusie jako o drugim Adamie, o tym, który przychodzi i który znowu ma możliwość zadecydować w imieniu ludzkości o tym, co się będzie dalej działo.
Mhm. No i jest powiedziane, że Jezus zdecydował się, że Bóg zdecydował się na to. Właśnie tutaj widać to, że to zrobił.
Mhm.
Jest napisane, że to było pragnieniem Bożym. On posłał swojego Syna, patrzył na jego cierpienie, włożył cały grzech na niego, wszystkie po prostu grzechy, wszystkie choroby, wszystkie zwątpienia, smutki, różne rzeczy, które po prostu wynikają z odłączenia się od życia, od źródła życia.
Mhm. Mhm.
I złożył to na Jezusie, ale Jezus patrzył na to, patrzył poza i czerpał radość z tego, że zobaczy ludzkość, która jest wyzwolona. I to jest napisane, że to było pragnieniem Bożym, więc to była po prostu je, no, marzenie Boga, żeby nas wykupić, żebyśmy żyli, do czego zostaliśmy powołani.
Tak jest. Mhm. Mhm. Tak. Jan pisze też zaraz w następnym wersecie, po tym, który wszyscy znamy, że tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ale zaraz następny werset mówi o tym, że Jezus nie, po, nie przyszedł po to, żeby świat osądzić, żeby, żeby wydać wyrok i wykonać wyrok nad światem. On przyszedł po to, żeby świat był przez niego uratowany, żeby ludzkość została zbawiona i uratowana. I na tym polega ten Boży plan ratunkowy.
Mhm. To jest piękne, że Bóg jak nas stworzył, dał nam wolną wolę, yy, patrzył na to, co robimy, a potem sam przyszedł i sam nas wykupił, dał nam taką drugą możliwość, żeby wybrać dobrze.
Mhm.
Sam wybrał za nas, można powiedzieć. Zrobił to, wybrał mm, życie przez Jezusa Chrystusa i my możemy się teraz do tego podłączyć, możemy być z Nim po to, żeby, żeby żyć, żeby, żeby doświadczać tego, co Bóg dla nas zaplanował.
Hmm. Więc jednak wychodzi na to, że ten Boży plan ratunkowy właśnie z powodu miłości musiał powstać i Bóg nie mógł pozwolić człowiekowi sczeznąć na ziemi, zginąć, pogrążyć się w śmierci i w grzechu, dlatego że to umiłowane Boże stworzenie było nadrzędną wartością wszystkiego, co dotyczy ziemi.
No właśnie.
I jednocześnie Bóg tak bardzo wierzył człowiekowi i tak bardzo wierzył w jego mądrość i zdolność podejmowania dobrych decyzji, do których został stworzony. W innym miejscu w Biblii czytamy, że zostaliśmy stworzeni do dobrych czynów, które dawno temu Bóg dla nas przygotował. I Bóg tak bardzo nam wierzył, że postanowił wysłać drugiego, nowego człowieka, stworzonego przez samego siebie, który nas wyrwie z tej ciemności, który zajaśnieje, a my będziemy odbijać jego światłość na całą ziemię.
Mm. Mhm. Niezły plan ratunkowy.
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
No dobra, ale my tu siedzimy i gadamy o różnych trudnych tematach, a gdzie jest temat prawdziwej tożsamości, o której mieliśmy rozmawiać?
No, jeżeli nie znasz tego, co było wcześniej, jeżeli nie znasz swojej historii, swoich przodków, no to nie wiesz, kim jesteś i jaką masz tożsamość.
Hmm.
A poza tym w Edenie Bóg dał człowiekowi właśnie tożsamość, cel, autorytet, panowanie nad ziemią i inne rzeczy, które są, mieszczą się w jego tożsamości.
Wyraźną. Mhm.
Jeżeli tego nie wiesz, jeżeli nie cofniesz się, nie zobaczysz, co to było, no to trudno, żebyś wiedział, do czego Bóg cię przywrócił.
Mhm. Dojdziemy w najbliższych tygodniach do tego, że Jezus przywraca nam właśnie wszystko to, co utraciliśmy w raju.
Mam nadzieję, myślę, że dojdziemy. Dokładnie tak.